Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Sierżant. W dzisiejszym odcinku widzicie dobrze, co zwiedzamy. A jeżeli nie widzicie, to Wam powiem, jest to opuszczona stara rzeźnia. Yy, co Wam powiem na samym początku, tam są już ruiny rzeźni. Ponieważ rzeźnia w obecnej chwili jest wyburzona. Wszystko się dowiecie w tym odcinku, jak będziecie oglądać, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dobra, to tak. Pierwszy budynek, który zwiedzimy, będzie ten tutaj. Na samym początku już Wam mówię, że jest on ciekawy, bo chwilę temu tutaj byłem. Schody się niemal zarywają. Są metalowe, co prawda, dlatego są bardziej wytrzymałe niż jakie inne, ale no, wyginają się przy każdym kroku. Spójrzcie, jaki strych. I tam dalej, wow, jak to się ciągnie. Mega. Jakieś stare rupiecie. Jest jeszcze pełne. Pachnie octem, takim mocnym octem i tu macie jakąś taką ciecz. Ua, fuj. Dobra, zobaczymy zaraz jeszcze, co tutaj jest napisane. Zakłady chemiczne, Stream. Polina J K. Preparat do mycia i sanitarny... Sanityzacji? Pomieszczeń. Jakby wiecie, teraz jest kwarantanna, jestem tutaj na kwarantannie, w sensie podczas y, pandemii koronawirusa. Y, słuchajcie, służba zdrowia ma problem z odnalezieniem jakichkolwiek środków dezynfekacyjnych, w sensie przydatne są po prostu wszystkie środki dezynfek- dezynfekujące. Y, a tu macie takie trzy butle, które sobie stoją od tak po prostu. Super. Tutaj czwarta. Jasne. Wow, spójrzcie tylko na ten strych. Ja cię sunę, to jest coś. Spójrzcie tylko w te wszystkie rusztowania i to całe... Wow. Jest mega. Wiecie co? Mam ochotę się na to powspinać. Nie wiem, czy, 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 czy to jest dobry pomysł, bo... ale wydaje się, że to wszystko stoi.
Dalej chyba dałbym radę się wspiąć, ale miałbym problem z zejściem, więc w sumie to tyle z mojej wspinaczki. Ale za to macie tutaj fajnie, fajną perspektywę na cały strych. Spójrzcie, ogólnie taka ciekawostka, tam jest druga część takiego, tego strychu, a tu macie takie same otwory. Dobra, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, tu jest takie okienko i tu też jakby jest takie miejsce na okienko. Schodzimy, to zobaczcie. Widzicie? O to mi chodzi. Takie miejsce na rozety i na takie zwykłe okna. Tylko że tutaj okien nie ma, bo tutaj jest dalsza część budynku. I widzicie, to jest do-, dokładne odwzorowanie tego, w sensie to jest dokładnym odwzorowaniem tego, czyli taką wysnułem teorię, że tutaj bardzo możliwe, że na początku ten budynek miał tylko jedną taką, jeden segment, a dopiero w dalszej części go rozbudowano o dalszą część. Czyli prawdopodobnie o tą część, bo tam są schody na górę. Tutaj schodów nie ma, dlatego ta część musiała być później analogicznie dobudowana. A tutaj jak się wychodzi z drzwiami, to mamy zejście na dół praktycznie do niczego. Natomiast widzicie tutaj plac podjazdowy rzeźni. Tutaj przyjeżdżały samochody z y, tymi, ze zwierzętami. One zostawały tutaj wyładowane. I ten budynek, który tutaj mamy, to jest albo ubojnia, tam pod spodem przynajmniej jest albo ubojnia, albo to jest coś w rodzaju pasznika. Nie wiem dokładnie, y, co to jest, nie wiem jak wam to dokładnie opisać, ale zaraz tam zejdziemy na dół, to zobaczycie. Dobra, bez mniej większych ceregieli. O to mi właśnie chodziło. To jest dół tego budynku, na którym wczoraj, przed, wczoraj tak, na którym przed chwilą byliśmy. Byliśmy tam na górze i y, chodzi mi o te takie rynny, do czego służyły. Mój kolega, przyjaciel wysnuł taką teorię, że tu mogły być zwierzęta y, zabijane, w sensie stało zwierzę i tu po prostu było przywiązane do tego łańcucha i tutaj y, podrzynali mu gardło, wiecie, i tym po prostu płynęła krew tych zwierząt. Tutaj jest to jakby, wydaje się być tak lekko opuszczone na dwie strony, a tutaj po dwóch stronach są rury, takie jak to, o, i to mogło odprowadzać na przykład tą krew. Znaczy to jest tylko teoria. Druga teoria jest taka, że tutaj po prostu było y, albo woda dla zwierząt, które jeszcze, no bo tutaj bądź co bądź tych zwierząt było całkiem sporo. W następnym budynku są takie jakby stoiska, klatki dla tych zwierząt i tutaj po prostu mogły być te zwierzęta wypasane, zanim jeszcze zostały zabite. No to tylko takie mam teorię.
Nie wiem, co w rzeczywistości tutaj mogłoby być. Yy, tutaj jest tak dużo śmieci, tego wszystkiego. Tam też. Z tego względu, że tutaj yy, była dawniej, jak wam mówiłem, giełda antyków i rzeczy używanych. I wszystkie rzeczy, których ludzie się chcieli pozbyć, a których nie udało im się sprzedać, yy, a które dla nich było bezwartościowe i po prostu nie chciało im się ich nosić, to wywalali do środka przez takie okienka, na przykład jak to, jak tamto, jak tam dalej jest takie w ogóle duże, o widzicie, tam są takie okna, no do środka po prostu wtrzepywali rzeczy i tyle. No bo te drzwi takie tutaj to było zamurowane, nie wiem kto to otworzył, ale dzięki temu mogłem wam pokazać wnętrze.